Cześć, witam, Xgrosz z tej strony z kanału Krypto Kamikaze. Miałem wczoraj ciekawy telefon od brata wieczorem. Jak wiecie, mam brata za granicą, w Stanach siedzi i dzwoni do mnie i mówi: cześć, słuchaj, posłuchałem tego, co mówiłeś i sprzedałem swoje litecoiny. A ja w zdziwieniu odpowiadam, ale ja ci nie mówiłem, żebyś sprzedawał swoich litecoiny teraz. I zaraz dojdę do tego, jak rozwinęła się ta sytuacja, bo sytuacja jest bardziej skomplikowana, niż by się wydawało w tym prostym zdaniu. I ma naprawdę sens. I ma potężny sens. I myślę, że wszyscy powinniśmy zdać sobie z tego sprawę w pewnym momencie. Um, mój brat kupił te litecoiny, większość litecoinów, które kupił, kupił w cenie w okolicach trzydziestu dolarów za litecoina. I nie chcę mówić dokładnie, ile tych litecoinów kupił, ale powiedzmy, że powiedzmy sobie przykładowo, że kupił je mniej więcej gdzieś w okolicach za dziesięć tysięcy dolarów tych litecoinów sobie nakupił. I um, sprzedał je wczoraj, tak. Mówił, że sprzedał je wczoraj. Dlaczego? Otóż um, przejdźmy na stronę. Jesteśmy na stronie, tutaj jest New Jersey, Stany Zjednoczone i zobaczcie sobie, jak wyglądają na przykład um, ceny nieruchomości w Stanach. Oczywiście najróżniejsze, ale takie powiedzmy ceny nieruchomości dla ludzi z naszej półki to jest coś pomiędzy sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy, tak jak tutaj macie. Oczywiście mówił mi również, że kupuje foreclosure. Foreclosure to znaczy, że nieruchomość zabrana przez bank, sprzedawana przez bank. I teraz, jak powiedziałem, dlaczego sprzedał swoją, dlaczego sprzedał swoje litecoiny, powiedział, słuchaj, zawsze mówiłeś, że po to kupujemy krypto, aby poprawić standard swojego życia w pewnym momencie. A więc e, sprzedałem moje litecoiny i na których zarobiłem pięć razy tyle, czy tam prawie sześć razy tyle i jestem, i jestem gotowy, aby zrobić coś z tymi pieniędzmi. No i zobaczmy sobie. Hmm, to nie jest, to nie jest mój akurat dla mnie wymarzony ruch, ale w jego sytuacji to jest właśnie idealny ruch. Czyli krótko mówiąc, kiedy sprzedajemy swoje krypto? Wtedy, kiedy jesteśmy gotowi, aby coś z nimi zrobić. Coś, co ma polepszyć stan naszego życia. Coś, co spełnia nasze, nie wiem, marzenie, które chcieliśmy sobie, że tak powiem, zrealizować. Coś, co pomaga nam w danym momencie.
I gdy mówimy o kryptowalutach, i tutaj możemy, akurat ta strona to się nazywa Zillow, możecie sobie wejść na tą stronę i zależnie od stanu możecie sobie przeglądnąć, jak wyglądają nieruchomości, e, jakie są ceny, jakie są ceny nieruchomości zebranych przez bank. Zobaczcie, taka nieruchomość zebrana przez bank sto sześćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. Nie będę wnikał w to, e, jak to wygląda. Na przykład, jeżeli byśmy weszli na nieruchomości na przykład w, e, w Vegas, moim ulubionym Vegas, od taki powiedzmy fajny domek, zobaczcie, wygląda mniej więcej tak, nic specjalnego w środku, no taki zwyczajne, zwyczajne bungalow, bym powiedział, gdzieś tam sobie w, w, w miasteczku Las Vegas, z takim ładnym oto backyardem, który potrzebuje troszeczkę miłości od właścicieli. A więc taka oto nieruchomość i zobaczmy mniej więcej, a mówimy o stu dziewięćdziesięciu siedmiu tysiącach. A więc teraz um, bardzo ciekawy tweet. I teraz powiedzcie sobie sami, gdyby tak, załóżmy, że e, tak jak tutaj napisał Richard Heart, z czym, co jest bardzo ciekawe i co wszyscy z nas powinniśmy sobie zdać z tego sprawę i zastanowić się, w którym miejscu stoimy. Załóżmy, że naprawdę mamy kryptowalutę, która jest super użyteczna, która jest funkcjonalna, e, którą możemy przesyłać, płacić i tak dalej, i tak dalej, ale nie możemy stać się e, bogatym na tej kryptowalucie. Albo z drugiej strony mamy kryptowalutę, która już jest bardziej wymagająca, może przesyły są droższe, może jest troszeczkę wolniejsza, ale za to możemy naprawdę się wzbogacić na tej krypto. To którą wybieramy? I oczywiście nie biorę tutaj żadnych podtekstów w stronę Facebooka lub innych stablecoinów. Po prostu, jako ludzie. Zobaczcie, e, ludzie głosowali i to dosyć, no, no sześćset osiemdziesiąt raptem głosów. Większość ludzi głosuje na to, że po to kupuje krypto, aby po prostu stać się bogatszym. Aby po prostu stać się bogatszym. Więc wracając teraz do tego, do tego, kiedy kupić, kiedy sprzedać. A kiedy kupić, to już nie ma znaczenia w tym momencie, bo musimy wiedzieć o tym, że w pewnym momencie, kiedy wchodzimy w coś, mamy mieć założenie i nasze założenie jest, tak jak zawsze mówię przy BitMEXie, opracowane dla dwóch stron. Co się dzie-, co mamy zrobić gdy i co mamy zrobić gdy. Gdy pójdzie w naszą stronę, gdy pójdzie nie w naszą stronę. Ale gdy wczoraj rozmawiałem po rozmowie z bratem, tak sobie siedziałem i się zastanowiłem, sobie myślę, ojejku, przecież Litecoin może jeszcze pójść do dwustu, spokojnie, mógłby sobie przeczekać, mógłby coś tam. A z drugiej strony sobie pomyślałem, słuchaj, on prawdopodobnie wycyrklował sobie tak idealnie, że jeżeli to teraz puści, jeżeli to e, włoży w to w dom, który sobie chcieli z żoną kupić i jeżeli się przeprowadzą z wynajmowanego e, w tym momencie apartamentu do swojego domu i to wszystko tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu miał Litecoiny przez parę miesięcy, No to, no to czemu nie? To jest, to jest cel. Nie patrzmy na to. Często jest w tradingu i w życiu jest tak, że patrzymy, ojejku, ale mógłbym, co by było, gdyby. Nie. Patrzmy na to, co zyskaliśmy. I ważniejsze jest to, co już mamy, co możemy za to zyskać, niż to, co by było, gdyby. Bo przyszłości nie znamy, może pójść w różną stronę, a to, co mamy w tej chwili, możemy wykorzystać w sposób, który powinniśmy wykorzystać. I teraz w krypto, gdy jesteśmy w krypto, jednym z najważniejszych rzeczy, którą powinniśmy mieć zaplanowaną, dosyć często jest to pytanie również zadawane, e, zadawane czasami na Discordzie, czasami w jakichś takich e, komentarzach pod filmem lub czymkolwiek. A kiedy, kiedy ty sprzedasz swoje krypto? Kiedy sprzedasz swoje X R P? Kiedy sprzedasz swojego bitcoina? Na, za jaką cenę czekasz? Na jaką cenę czekasz na bitcoina? A ja bym tutaj powiedział, że są pewne założenia. Ja mam swoje założenia, ty możesz mieć zupełnie inne założenia i tak jak podałem przykład mojego brata, który miał totalnie inne założenia, którymi mnie zaskoczył. I te założenia są tymi założeniami, które powinieneś sobie założyć i je zrealizować. Jeżeli potoczy się według twojej myśli, to jest super. To zrealizuj to swoje założenie, zrealizuj to swoje marzenie. Prosta sprawa. Nie patrz, co by było, gdyby poszło dwa, trzy, cztery, osiem razy do góry. Ty osiągnąłeś swój cel. To jest bardzo ważne. Teraz, czy życie mojego brata zmieniłoby się, gdyby Litecoin poszedł do zera? Nie, nie zmieniłoby się absolutnie. Ciągle robiłby to, co robi. Teraz, czy życie jego zmieniło się chociaż trochę przez to, że akurat tyle zyskał na tym Litecoinie? Hmm, trochę się zmieniło. Ma, ma nagle, ma nagle dom z garażem, z, nie wiem, czy wiecie, ale to jest ważne, dom z garażem, gdzie może wstawić swoje, swoje tam ulubione samochody. Ma, nikt mu nie powie, że ej, nie możesz tu trzymać swoich czterech samochodach, samochodów przed apartamentem, bo masz tylko pozwolenie na dwa, znajdź sobie miejsce gdzieś tam, możesz sobie pracować nad swoim, nie wiem, samochodem przed domem, możesz w garażu siedzieć, dłubać, no zwyczajne życie się zaczyna, nie? Czy to nie jest właśnie to, o co chodzi czasami? No i teraz to samo, jeżeli ktoś właśnie się pyta, e, pyta mnie, kiedy sprzedasz swoje na przykład X R P, którego nie mam oczywiście. No to oczywiście założenia są różne, bo mam założenie albo czasowe, albo cenowe. Czasowe to znaczy czasowo. W tym i w tym czasie, w tym i w tym momencie mojego życia to będzie mi potrzebne i po prostu się, nieważne już co z tym będzie, albo, te, albo się tego pozbędę, albo się będę coś z tego miał, albo nie, po prostu. Albo założenie cenowe. Przy tej, przy tej cenie, nieważne co, zacznę realizować swoje marzenia, swoje zyski.
I tyle. I teraz, e, czy będę to sprzedawał i na przykład trzymał e, e, kupkę, że tak powiem, zielonych w, pod poduszką? Nie. To są, to są rzeczy, to są konkretne cele, to są konkretne jakieś tam, e, jakby tak jak powiedziałem, marzenia, które można sobie zrealizować dzięki temu. Pewnych, pewnych krypto, pewnych moich planów, które już mam zrealizowane, to nigdy ich nie, ja osobiście nie zrealizuję. Nie wiem, czy pamiętacie, taki odcinek zrobiłem, e, zrobiłem, że mm, Bitcoin na osiemnaste urodziny swojej córki, czy coś takiego. To jest, to jest, to będzie moje na przykład marzenie, które mogę zrealizować, a nie muszę zrealizować. Nie wiem. To jest, to jest marzenie, które mogę, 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 że tak powiem, e, mówię o zrealizowaniu tego marzenia w ten sposób, że mogę przy tym być lub nie mogę przy tym, nie, nie, nie będę przy tym, nie wiem, to jest spory kawał czasu do przodu, nie wiem, czy jeszcze będę na tej planecie w tym momencie. Czyli są pewne rzeczy, które po prostu są i one już zostają. I to już nie jest dla mnie. To już, już przechodzi na następne pokolenie, że tak powiem. A są pewne rzeczy, które są dla mnie. I, i myślę, że realizacja takich, takich założeń, najpierw zrobienie planu, a potem realizacja tego planu jest bardzo ważna, szczególnie w świecie tutaj inwestycji krypto, gdzie bardzo często można ponieść się emocjami lub zacząć zbyt szybko zmieniać swoje zdanie pod wpływem emocji, pod wpływem pewnych zdarzeń, pod wpływem pewnych wydarzeń. Nagle zaczynamy totalnie przerabiać cały swój plan. A to niekoniecznie jest dobre, szczególnie nie jest dobre, gdy mamy jakieś takie nie, niepokorne ruchy rynku lub coś w stylu. Powinniśmy definitywnie patrzeć na fundamenty. No i dlatego na przykład tak jak kiedyś rozmawiamy o tych kryptowalutach i kiedy rozmawiamy, dlaczego tak bardzo mi zależy, żeby widzieć fundamenty jakiegoś projektu albo cokolwiek innego, bo moją, że tak powiem, moją potrzebę adrenaliny ja mogę sobie wypełnić tradując na BitMEXie. Ja nie muszę sobie tutaj ryzykować mojej kasy, wkładając w jakieś projekty z, z odległych miejsc po to, żeby myśleć, czy to czasami wystrzeli w górę, czy nie i tak dalej. Bo to jest ruletka. Jak będę chciał się zabawić w ruletkę, mam BitMEXa, idealna szure, szulernia, jak to mówi W D czterdzieści. I, i, i to jest wszystko. A jeżeli chodzi o założenia, o plany, o, o, o jakieś długoterminowe lub całkiem pozaterminowe, czyli już nie, nawet nie moje plany, to to jest zupełnie inna historia. A więc e, zróbmy sobie plany, założenia, e, postanowienia i spróbujmy do tego dążyć w taki lub inny sposób. I na przykład tutaj, moim tutaj dzisiejszym jakby mottem całego filmu to jest to, że Nawet w moim mniemaniu zły ruch może być bardzo dobrym ruchem dla kogoś innego, bo jest w zupełnie innej sytuacji życiowej, w zupełnie innych potrzebach i w zupełnie innym, że tak powiem, myślowej jakby strefie życiowej, że po prostu ma zupełnie inny mindset w tym momencie. I na tym to polega. Także e, pamiętajmy o tym, kupując, sprzedając, tak samo trzeba być, e, że tak powiem, e, tak samo trzeba pamiętać, jak, jak, jak się wchodzi w krypto, tak samo trzeba wiedzieć, jak i wyjść z tego krypto. I, i gdy wychodzimy, pamiętajmy, że wychodzimy w coś, a to coś to nie, niekoniecznie, właśnie tak jak powiedziałem, ma być jakiś sterta następnych papierków lub coś innego. Pamiętajmy, że ma to czemuś służyć, a głównie ma to służyć nam. Więc taka jest, takie jest jakby motto całego dzisiejszego, dzisiejszego filmiku. A więc e, to jest jeszcze taka stronka, jeżeli byście chcieli, homepath kropka com, bardzo fajna stronka, tu również możecie znaleźć, e, że tak powiem, nieruchomości z całych Stanów, z różnych miejsc. To jest e, strona Freddie Mac and Fannie Mae, dwa banki, które jakby zostały z największą ilością e, nieruchomości porzuconych przez właścicieli i przez długi czas sprzedawały te nieruchomości po kosztach bankowych. Można tutaj było naprawdę znaleźć niesamowite okazje. I tak. Tak więc tyle na dziś. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.